O nieuchronności śmierci. Postanowione ludziom raz umrzeć. Na wszystkich ludzi został wydany wyrok śmierci. Musisz umrzeć, bo jesteś człowiekiem. Święty Augustyn mówił: jakiekolwiek nasze sukcesy czy klęski są niepewne. Pewna jest tylko śmierć. Nie wiadomo, czy to dziecko, które się właśnie rodzi, będzie biedne czy bogate, zdrowe czy chorowite, czy będzie żyć krótko czy długo. Wszystko to jest niepewne. Pewne jest tylko to, że umrze. Każdy szlachetnie urodzony, każdy władca padnie ofiarą śmierci. A gdy ona przychodzi, żadna siła nie może się jej oprzeć. Można się przeciwstawić skutecznie ogniowi, wodzie, żelazu, potędze władców, ale nie można odeprzeć śmierci. Wincenty z Beauvau mówi, że któryś z królów francuskich, gdy zbliżał się kres jego życia, miał zawołać: ach, całą moją potęgą nie mogę osiągnąć tego, żeby śmierć poczekała na mnie jeszcze godzinę. Kiedy przychodzi koniec życia, nie da się go odwlec nawet na chwilę. Człowieka dni ilość zliczona i liczba miesięcy u Ciebie, kres wyznaczyłeś im nieprzekraczalny. Choćbyś zatem, mój słuchaczu, miał przeżyć wszystkie te lata, na które liczysz, to jednak wcześniej czy później przyjdzie dzień, a w tym dniu godzina, która będzie dla Ciebie ostatnią. Dla mnie i dla Ciebie został już wyznaczony dzień, punkt końcowy, w którym ani ja już mówić nie będę, ani Ty słuchać. Czy jest ktoś, kto by żył, a nie zaznał śmierci? Wyrok jest już wydany i chyba nie wątpisz, że zostanie wykonany. Nie było jeszcze człowieka tak szalonego, by sądził, że nie umrze.
To, co spotkało twoich przodków, spotka i ciebie. Na początku ubiegłego wieku w twojej ojczyźnie żyło wielu ludzi, a popatrz, żaden z nich już nie żyje. Nawet ziemscy książęta i królowie przenieśli się do innych krain. Pozostały po nich tylko marmurowe grobowce z pięknymi inskrypcjami, które nam dzisiaj udzielają nauki, że po wielkich tego świata nie zostaje nic poza odrobiną prochu zamkniętą w kamiennej skrzyni. Święty Bernard pyta: powiedz mi, gdzie są miłośnicy tego świata? I odpowiada: nic z nich nie zostało, tylko popiół i robactwo. Dlatego trzeba zabiegać nie o to szczęście, które musi się skończyć, ale o to, które będzie trwać wiecznie. Bo nasze dusze są wieczne. Na co by ci się zdało ziemskie szczęście, o ile w ogóle jest możliwe prawdziwe szczęście w duszy, będącej daleko od Boga, i jeśli potem miałbyś być nieszczęśliwy przez całą wieczność? Tak bardzo jesteś zadowolony, bo zbudowałeś sobie dom, ale pomyśl, że wkrótce będziesz go musiał opuścić, by gnić w jakimś dole. Otrzymałeś godność, która cię stawia ponad innych, ale przyjdzie śmierć, która cię zrówna z najmniej liczącymi się na tym świecie. O biedny ja, co przez tyle lat myślałem tylko o tym, by cię obrażać, Boże mojej duszy. Te lata minęły, śmierć może jest już blisko mnie, a co mi z nich zostało? Tylko zgryzota i wyrzuty sumienia. O mój Panie, obym Ci był zawsze służył. Jakże szalony byłem, tyle lat żyję na tej ziemi, a zamiast sobie gromadzić zasługi na poczet życia przyszłego, zaciągnąłem długi wobec Twojej boskiej sprawiedliwości. Mój drogi Odkupicielu, użycz mi światła i siły, bym przynajmniej teraz wyrównał te rachunki. Może śmierć czai się już niedaleko ode mnie. Chcę się przygotować na tę wielką chwilę, decydującą o moim wiecznym szczęściu bądź nieszczęściu.
Dziękuję Ci, że do tej pory na mnie czekałeś. A skoro dajesz mi czas na naprawienie dokonanego zła, oto jestem, mój Boże, powiedz, co mam dla Ciebie uczynić. Chcesz, bym bolał nad wyrządzonymi Ci zniewagami? Boleję nad nimi, brzydzę się nimi z całej duszy. Chcesz, bym przeznaczył te lata czy dni, jakie mi jeszcze pozostały, na kochanie Ciebie? O tak, chcę to uczynić. Ale o Boże, w przeszłości także wiele razy to postanawiałem, ale później sprzeniewierzałem się tym obietnicom. O nie, mój Jezu, nie chcę już więcej być niewdzięczny za tak liczne łaski, jakie mi wyświadczyłeś. Jeśli przynajmniej teraz nie zmienię swego życia, to jakże będę mógł mieć w chwili śmierci nadzieję na przebaczenie i raj? Oto teraz postanawiam stanowczo poświęcić się naprawdę Twojej służbie. Ale Ty daj mi ku temu siłę i nie opuszczaj mnie. Przecież mnie nie opuściłeś, gdy Cię znieważałem, dlatego tym bardziej spodziewam się Twojej pomocy teraz, gdy decyduję się porzucić wszystko dla zadowolenia Ciebie. Dozwól więc mi kochać Cię, Boże, godzien miłości nieskończonej. Przyjmij zdrajcę, który teraz skruszony obejmuje Twoje stopy, kocha Cię i błaga o litość. Kocham Cię, mój Jezu, kocham Cię całym sercem, bardziej niż samego siebie. Oto jestem Twój. Rozporządzaj mną i wszystkim, co moje, jak Ci się podoba. Daj mi wytrwałość w posłuszeństwie Tobie, daj mi swą miłość, a potem już rób ze mną, co chcesz. Maryjo, Matko moja, nadziejo i ucieczko, Tobie się polecam. Tobie powierzam moją duszę, módl się za mną do Jezusa. Postanowiono ludziom raz umrzeć. A zatem pewne jest, że wszyscy jesteśmy skazani na śmierć. Wszyscy rodzimy się, jak mówi święty Cyprian z Kartaginy, z powrozem na szyi i z każdym krokiem zbliżamy się coraz bardziej do śmierci.
Mój bracie, tak jak pewnego dnia zapisano cię do księgi chrzcielnej, tak też pewnego dnia zapiszą cię do księgi zmarłych. Jak ty teraz wymieniasz swoich przodków, świętej pamięci mój ojciec, wuj, brat, tak też i potomni będą mówić o tobie. Jak ty wielokrotnie słyszałeś dźwięk dzwonów na czyjąś śmierć, tak też i inni usłyszą, jak dzwonią tobie. Co byś powiedział, gdybyś zobaczył skazańca idącego na szafot z żartami, śmiechem, rzucającego spojrzeniami na wszystkie strony, myślącego o przedstawieniach teatralnych, ucztach i zabawach? A czy ty już nie idziesz na śmierć? I o czym myślisz? Popatrz do tego grobu, gdzie leżą twoi przyjaciele i krewni, których dosięgła już Boża sprawiedliwość. Jakaż trwoga ogarnia skazańców, gdy widzą wiszących już na szubienicy i nieżywych swoich towarzyszy. Przypatrz się tym trupom, z których każdy ci mówi: mnie wczoraj, tobie dzisiaj. To samo mówią ci także portrety twoich zmarłych krewnych, ich pamiętniki, domy, łóżka, ubrania, które pozostawili. Jakże ogromne to zatem szaleństwo wiedzieć, że ma się umrzeć, że po śmierci czeka nas wieczność albo radosna, albo tragiczna, że od tej chwili zgonu zależy, czy będzie się wiecznie szczęśliwym, czy wiecznie nieszczęśliwym, a nie myśleć o wyrównaniu rachunku długów i nie przedsięwziąć wszelkich możliwych środków do przeżycia dobrej śmierci. Litujemy się nad tymi, którzy umierają nagle, nie mając czasu na przygotowanie się do śmierci. Dlaczego więc sami nie staramy się do niej przygotować, skoro i nas może spotkać to samo? Wcześniej czy później, spodziewanie czy niespodziewanie, czy o tym myślimy, czy nie, umrzemy. I z każdą godziną, z każdą chwilą zbliżamy się do naszego szafotu, którym będzie ta ostatnia choroba usuwająca nas ze świata.
W każdym stuleciu domy, place i miasta zapełniają nowi ludzie. Starych zabrano, by zamknąć ich w grobach. Tak jak dla nich skończyły się dni ich życia, tak też przyjdzie czas, kiedy to ani mnie, ani ciebie, ani żadnego z obecnie żyjących naszych współczesnych nie będzie już na tej ziemi. Nastaną dni, w których nikogo z nich już nie będzie. Wszyscy będziemy już wtedy w wieczności, która będzie dla nas albo nieustannym dniem radości, albo nieustanną nocą udręki. Nie ma drogi pośredniej. Wiara zapewnia nas, że czeka nas tylko albo to pierwsze, albo to drugie. Mój ukochany Odkupicielu, nie odważyłbym się stanąć przed Tobą, gdybym Cię nie widział rozpiętego na krzyżu, poranionego, wyszydzonego i umarłego dla mnie. Wielka była moja niewdzięczność, ale o wiele większe jest Twoje miłosierdzie. Wielkie były moje grzechy, ale o wiele większe są Twoje zasługi. Twoje rany, Twoja krew i śmierć to moja nadzieja. Już od chwili mojego pierwszego grzechu zasługiwałem na piekło, a i potem wiele razy powracałem do znieważania Ciebie. A Ty nie tylko zachowałeś mnie przy życiu, lecz z tak wielką miłością i litością wzywałeś mnie, by mi przebaczyć i ofiarować mi pokój. Tym bardziej jakże mógłbym się obawiać, że mnie od siebie odtrącisz teraz. Teraz, gdy Cię kocham i pragnę tylko Twojej łaski. O tak, kocham Cię z całego serca, mój drogi Panie, i nie pragnę niczego innego poza kochaniem Ciebie. Kocham Cię i żałuję, że Cię lekceważyłem. Żałuję nie tyle z powodu piekła, na które zasłużyłem, ile dlatego, że Cię obrażałem, mój Boże, któryś mnie tak bardzo umiłował. A zatem, mój Jezu, otwórz dla mnie skarbiec swojej dobroci. Dodaj kolejny znak miłosierdzia do dotychczasowych. Spraw, bym nie był już wobec Ciebie niewdzięczny. Przemień całkowicie moje serce.
Spraw, by to moje serce, które przez pewien czas za nic sobie miało Twoją miłość i sprzedało ją za nędzne rozkosze tej ziemi, od tej pory było już całe Twoje i płonęło dla Ciebie stałym płomieniem. Mam nadzieję, że dostanę się do nieba, aby tam Cię zawsze kochać. Wprawdzie nie będę mógł tam zająć miejsca między niewinnymi, lecz znajdę się między pokutnikami. Niemniej i tam pragnę Cię kochać, bardziej nawet niż niewinni. Niech na chwałę Twojego miłosierdzia niebo ujrzy ogień wielkiej miłości grzesznika, który niegdyś sprawiał Ci tyle przykrości. Postanawiam, że od dzisiaj będę należał całkowicie do Ciebie i że nie będę myślał o niczym innym, jak tylko o kochaniu Ciebie. Wspieraj mnie swym światłem i łaską, aby mi dały siłę do spełnienia mojego pragnienia, którym w swej dobroci Ty sam mnie natchnąłeś. O Maryjo, Matko Wytrwałości, uproś mi wierność w moim przyrzeczeniu. Śmierć jest pewna, ale o Boże, skoro chrześcijanie o tym wiedzą, to wierzą i to widzą, to dlaczego tak wielu żyje w takim zapomnieniu o śmierci, jakby mieli nigdy nie umrzeć? Gdyby po tym życiu nie było ani raju, ani piekła, czy mogliby o śmierci myśleć mniej, niż teraz myślą? Dlatego właśnie prowadzą złe życie. Mój bracie, jeśli chcesz żyć dobrze, staraj się przez te dni, które ci jeszcze pozostały, żyć w obliczu śmierci. O śmierci, dobry jest Twój wyrok. O jak dobrze osądza rzeczywistość i kieruje swoimi sprawami ten, kto patrzy na wszystko z perspektywy śmierci. Pamięć o śmierci powoduje utratę pociągu do wszelkich ziemskich rzeczy. Gdy się rozważa kres życia, niczego ziemskiego kochać się nie będzie. Święty Wawrzyniec Justyniani mówi: gdy się rozważa krew życia, niczego ziemskiego kochać się nie będzie. Wszystko, co jest na tym świecie, to pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego życia.
Wszystkie dobra tego świata ograniczają się do zaspokajania zmysłów, do konsumpcji i do zaszczytów. Ale tym wszystkim słusznie gardzi ten, kto sobie uświadamia, że wkrótce on sam zamieni się w popiół i żer robaków gdzieś pod ziemią. W rzeczy samej przez pamięć o śmierci święci wzgardzili wszystkimi ziemskimi dobrami. Dlatego święty Karol Boromeusz trzymał na swoim biurku trupią czaszkę i często na nią patrzył. Kardynał Baronius miał na swoim pierścieniu wyryty napis Memento mori, co oznacza pamiętaj o śmierci. Czcigodny ojciec Juvenalis Ancina, biskup Saluzzo, miał także trupią czaszkę, a na niej sentencję. Kim ty jesteś, tym ja byłem. Kim ja jestem, tym ty będziesz. Innego świętego pustelnika, gdy umierał, zapytano, dlaczego jest tak radosny. Odpowiedział: zawsze miałem oczy utkwione w śmierci, więc teraz, gdy przychodzi, nie widzę w tym nic nowego. Jakimż głupcem byłby podróżnik, który występowałby po pańsku w krajach, przez które by przejeżdżał, narażając się na życie w nędzy w kraju swojego pobytu. A czyż nie jest głupcem ten, kto usiłuje być szczęśliwy na tym świecie, gdzie będzie przebywał ledwie parę dni, a naraża się na niebezpieczeństwo bycia nieszczęśliwym na tamtym świecie, gdzie będzie żył na wieczność? Kto dysponuje rzeczą pożyczoną, nie przywiązuje się do niej zbytnio, bo wie, że wkrótce będzie musiał ją zwrócić. A wszystkie dobra tej ziemi są nam tylko pożyczone. Głupotą jest przywiązywanie się do nich, skoro wkrótce trzeba je będzie porzucić. Śmierć ogołoci nas ze wszystkiego. Wszystkie światowe nabytki i posiadłości ulatują wraz z ostatnim tchnieniem, z pogrzebem, ze spuszczeniem ciała do mogiły. Dom, który wybudowałeś, wkrótce przejmie ktoś inny, a mieszkaniem twojego ciała będzie grób aż do dnia sądu ostatecznego, po którym pójdzie ono tam, gdzie już będzie twoja dusza, albo do nieba, albo do piekła.
A zatem ze śmiercią wszystko się dla mnie skończy? Nie pozostanie mi nic innego, o mój Boże, poza tą odrobiną, co zdziałałem z miłości do Ciebie. I czego mam się dalej spodziewać? Przyjścia śmierci, która mnie zastanie w tak opłakanym stanie, tak splamionego winami? Gdyby mi przyszło umierać teraz, umierałbym w wielkim niepokoju i niezadowoleniu z dotychczasowego życia. Nie, mój Jezu, nie chcę tak umierać. Dziękuję Ci, że dajesz mi jeszcze czas na opłakanie moich grzechów i na ukochanie Ciebie. I chcę to zacząć już od tej chwili. Żałuję ponad wszelkie zło tego, że Cię obraziłem, o dobro nieskończone, i kocham Cię bardziej niż cokolwiek innego, bardziej niż własne życie. Oddaję Ci się cały, mój Jezu, od tej pory obejmuję Cię i przyciskam do serca, powierzam Ci całą moją duszę. W Twoje ręce powierzam ducha mojego. Nie chcę czekać z tym oddaniem się aż do chwili, kiedy rozkaz wychodź nakaże mi opuścić ten świat. Nie chcę czekać z tym oddaniem się aż do chwili, kiedy rozkaz wychodź nakaże mi opuścić ten świat. Nie chcę aż do tej chwili czekać z prośbą o zbawienie. Jezu, bądź mi Jezusem. Mój Zbawicielu, zbaw mnie już teraz, przebaczając mi i obdarzając mnie łaską Twojej świętej miłości. Kto wie, czy to rozmyślanie, które teraz czytam, nie jest Twoim ostatnim wezwaniem skierowanym do mnie, ostatnim przejawem Twojego miłosierdzia wobec mnie. Wyciągnij swą rękę, moja miłości, i wydobądź mnie z bagna oziębłości. Obdarz mnie gorliwością, spraw, bym z wielką miłością był Ci posłuszny we wszystkim, czego się po mnie spodziewasz. Przedwieczny Ojcze, przez miłość Jezusa Chrystusa daj mi świętą wytrwałość i łaskę kochania Ciebie, i to bardzo, w tym życiu, jakie mi jeszcze pozostaje. O Maryjo, Matko Miłosierdzia, przez Twoją miłość do Jezusa wyproś mi te dwie łaski: wytrwałości i miłości.